Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku programu dla barbarzyńców inwestujących w relikt przeszłości. Kolejny cotygodniowy przegląd dziwnych, głupich, strasznych, czasem śmiesznych, zależy kto jak na to patrzy, wiadomości dotyczących srebra i złota w mniejszym lub większym stopniu, znów zależy jak kto na to patrzy. No i znowu mi się nie chce, no bo tak jak mówię, te wiadomości są dziwne, głupie i straszne. No ale robię odcinek, bo jak nie zrobię, to YouTube mi obetnie te moje i tak skromne zasięgi. Tak więc, tak więc robię. Trochę z przymusu. Dzisiejszemu programowi będzie przyświecać taka myśl, według której nie masz przewidywać przyszłości, masz zarządzać ryzykiem. I to nie jest może jakoś bardzo odkrywcze, chociaż wiele osób tego nie rozumie i nawet się nie dziwię, bo skoro ciągle zewsząd są atakowani wykresami, które obiecują, że im powiedzą, jaka będzie przyszłość, no to ludzie zaczynają w to wierzyć. No oczywiście każdy może wierzyć w co chce, natomiast ostatnie dni i tygodnie pokazują dobitnie, że bardzo trudne jest przewidywanie przyszłości. Może się tego nawet nie da zrobić, w co wierzę. No zwłaszcza w tych chaotycznych czasach, które funduje nam supermocarstwo będące w odwrocie, choć się do tego nie przyznaję. Po chwilowych spadkach na metalu, które to spadki napędziły mocno popyt w Azji, jak czytamy na TradingView, złoto spadło na chwilę poniżej trzech tysięcy dolarów. No, tak jak mówiłem, to było chwilowe. No i teraz już przebiliśmy znów A T H, przebiliśmy trzy tysiące dwieście dolarów za uncję. Jak pisze B N N Bloomberg, ostatni wzrost cen złota do rekordowych poziomów został spowodowany gwałtownym wzrostem aktywności zakupowej na codziennych aukcjach. To znak, że główni gracze na rynku nadal powiększają swoje zasoby, nawet przy rekordowo wysokich cenach. Jak wynika z analiz I C E Benchmark Administration, która zarządza aukcjami przeprowadzonej przez Bloomberga, podczas pierwszej rundy popołudniowej aukcji w czwartek złożono oferty na ponad czterysta tysięcy uncji złota.
To największa taka liczba od września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Odbiło również srebro, ale gold-silver ratio utrzymuje się na poziomie stu. Ja patrzę na to z tej perspektywy, którą pokażę na wykresie. Ratio jest historycznie wysokie. Oczywiście ten wykres, jak każdy inny, pokazuje przeszłość, a nie przyszłość, ale zgaduję, że ratio spadnie. Na ten moment przy tej cenie złota i przy ratio, do którego się przyzwyczailiśmy w ostatnich czasach, czyli dziewięćdziesięciu, no to srebro powinno kosztować nieco poniżej trzydziestu sześciu dolarów. Pozostaje pytanie, czy spadek ratio do dziewięćdziesięciu, czy jeszcze niżej, będzie się wiązał z uspokojeniem sytuacji na świecie i w związku z tym spadkiem ceny złota, a niekoniecznie rajdem srebra. No ale wiedzmy, że jak to policzono, fluktuacje roczne na srebrze wynoszą średnio ponad dwadzieścia trzy procent, na złocie piętnaście procent. No i dla jednych to jest wada srebra, dla innych zaleta. No ale można z tego wysnuć wniosek, że to ratio na poziomie stu jest zapewne przejściowe, zatem ja to nazywam promocją na srebro, ale to tylko opinia. Jeszcze o cenach w Chinach. Shanghai Gold Exchange zamknęła się dzisiaj cenami na poziomie trzydzieści cztery dolary pięćdziesiąt pięć centów za srebro i trzy tysiące dwieście czterdzieści osiem dolarów i sześćdziesiąt dziewięć centów za uncję złota. No i tam ratio wynosi dziewięćdziesiąt cztery. No i przypominam, jak mówiłem w, tydzień temu, że w sklepach w Chinach w przeliczeniu nawet po czterdzieści dolarów sprzedawano srebro za uncję w zeszłym tygodniu. Wtedy, kiedy mieliśmy spadki, nie ustaliłem, nie zdążyłem, ile kosztuje teraz. Teraz U B S i Goldman Sachs podwyższyły swoje prognozy dotyczące cen złota na koniec roku. U B S do trzech tysięcy pięciuset dolarów za uncję złota i trzydziestu ośmiu dolarów za uncję srebra. Goldman trzy tysiące siedemset na koniec roku i cztery tysiące w dwudziestym szóstym.
Ja prognoz U B S-u poprzednich nie pamiętam, ale pamiętam wcześniejsze prognozy Goldmana i ostatnio wynosiła ona trzy i pół tysiąca, jeszcze wcześniej bodajże trzy tysiące trzysta. No i taka moja refleksja, że jeżeli zmieniasz prognozę co miesiąc, to to nie jest prognoza, to jest bardzo chwiejna opinia albo zgadywanie. I wygląda to teraz trochę tak, jakby takim bankom no, zwyczajnie wypadało mieć prognozę, no bo jak to tak głupio powiedzieć, że nie wiemy. No ale nie wiemy, <laughs> taka jest prawda. No i mam problem z tymi prognozami właśnie taki, że ludziom się instaluje w głowach przeświadczenie, że są instrumenty, które mogą przewidzieć lub próbować przewidzieć. Nawet jak to się nie sprawdza, no to w podświadomości, gdzieś tam z tyłu, z tyłu głowy mamy tą myśl, że, że może jednak się da. Jak mówiłem, wszyscy jesteśmy dorośli i możemy wierzyć w to, co chcemy. Może taki mechanizm obronny to jest, że lepiej nam się żyje z tą myślą, że nie wszystko jest chaosem. No i właśnie prezydent Trump objawił nam się jako prawdziwy mag chaosu. To, co robi teraz ze swoją administracją, wygląda co najmniej dziwnie. Ja się szczerze mówiąc pogubiłem, ale postaram się to jakoś wszystko zebrać razem. Wyglądało to, zdaje się, tak, że najpierw no, poszły te cła na cały świat. Ludzie dziwili się, czemu również cła nałożono na niezamieszkałe, niezamieszkane wyspy. Ja w programie już o tym nie mówiłem, udostępniłem jedynie screena z mojej publikacji na LinkedInie, gdzie pisałem, że prawdopodobnie użyto A I do podziału świata i A I podzieliła go za pomocą adresów I P, stąd czasem takie właśnie kwiatki, jak te niezamieszkane wyspy i nałożone na nie cła. Zainteresowanych, zainteresowani niech sobie włączą poprzedni odcinek, znajdą screena. W każdym razie wygląda na to, że zrobione to zostało tak na szybko. Może U S A nie przywiązują do tego aż tak dużej wagi. Może chodzi tylko o to, żeby zamieszać w tym rondlu, żeby wprowadzić jakąś konfuzję na świecie. No bo naprawdę teraz wygląda to wszystko jak te głupie filmiki z TikToka pod tytułem Nigdy nie pozwól im poznać swojego kolejnego kroku.
No bo co było dalej? Na te nałożone cła Chiny odpowiedziały cłami odwetowymi, na co U S A nałożyły jeszcze wyższe cła, więc Chiny również podwyższyły swoje. Usłyszeliśmy więc wtedy, że U S A zawieszają wszystkie cła na dziewięćdziesiąt dni, no i zapraszają wszystkich do negocjacji. No i tutaj to ja jestem na tyle grzeczny, że tak to nazwałem, bo mag, mag chaosu ujął to inaczej, mianowicie, że cały świat dzwoni i całuje go w dupę, żeby te cła obniżył. Chińczycy, zdaje się, nie zadzwonili. Mało tego, Chiny wstrzymały dostawy skroplonego gazu <clears throat> z U S A. No i ponoć wszystkie te tankowce nagle utknęły na morzu, nie wiedząc, dokąd mają płynąć. Tak więc U S A zdjęły cła na chińską elektronikę. Ale to nie koniec, bowiem sekretarz do spraw handlu Howard Lutnick stwierdził w telewizji, że oni nie zdejmują tych ceł na elektronikę na stałe, tylko będą one potem uwzględnione w najbliższych miesiącach w cłach na półprzewodniki. Ale <laughs> uwaga, bo wczoraj przeczytałem, że Trump stwierdził, że żadnego wyjątku celnego na chińską elektronikę nie ogłaszali. No i na to wszystko wychodzi sekretarz skarbu Scott Bessent. No i mówi, że to nie jest wojna handlowa, a tak w ogóle to Chiny to eskalują.
Well, I'm not calling it a trade war, but I am saying that China has escalated, and President Trump responded very courageously to that. What I'm certain of is that what China is doing will affect their economy much more than it will ours, because they have an export-driven, flood the world with cheap export models. This was driven by the president's strategy. He and I had a long talk on Sunday, and this was his strategy all along. And that, you know, you might even say that he goaded China into a bad position.
Także <laughs> powodzenia w, w tych okolicznościach w przewidywaniu przyszłości. My zostaniemy w Ameryce i przy obietnicach rządzącej administracji India Times donosi coś, o czym przestrzegałem, ale to były tylko moje domysły, a teraz już bardziej oficjalnie, no bo miały być dwa biliony dolarów oszczędności w budżecie U S A dzięki temu departamentowi w cudzysłów branemu Elona Muska, departamentowi Doge. No na razie ogłoszono sto pięćdziesiąt miliardów oszczędności, czyli do wypełnienia planu brakuje jeszcze nieco ponad dziewięćdziesiąt procent. Także powiedziałbym, że tak średnio, tak średnio. No i warto jeszcze powiedzieć o, o kolejnej obietnicy, czyli o audycie w Forcie Knox. <laughs> No i tutaj znowu mogę powiedzieć, że a nie mówiłem, że nic z tego nie będzie. Audyt miał być, miał być na żywo, z kamerami. Potem usłyszeliśmy, no, że to nie jest taka prosta sprawa i że to potrwa osiemnaście miesięcy, więc pytałem ironicznie, czy transmisja na żywo będzie trwać półtora roku. No i chyba nie będzie, bo teraz Tulsi Gabbard, pełniąca funkcję dyrektora wywiadu narodowego, ogłasza na Twitterze, że uwaga, że szukają z Elonem Muskiem stu dziewięćdziesięciu dziewięciu ludzi na Twitterze, którzy wejdą do Fortu Knox, żeby sprawdzić, czy to złoto tam jest. Bez kamer. Yy, oczywiście, no i tak na czuja mają określić, yy, czy jest tego złota tam tyle, co powinno być. Piękny audyt, naprawdę. To będzie jeden z najlepszych audytów w historii. Przejdźmy dalej. To się może jakoś wiąże. Mamy taką informację, w zasadzie informację połączoną ze spekulacją. Ronan Manley, nie wiem, czy kojarzycie człowieka, ja go kojarzę, bo on dość często jest cytowany w różnych publikacjach dotyczących złota, w różnych, na różnych portalach, przez różne redakcje. Więc Manley pisze na Twitterze tak. Od grudnia dwudziestego czwartego w Transparent Gold Inventory, czyli tutaj mamy E T F-y i skarbce giełdowe, pojawiło się tam około tysiąca stu ton złota. Teraz mi wychodzi, że raczej nieco ponad dziewięćset, ale niech będzie. Może źle patrzę, może źle liczę. Cytuję dalej. Biorąc pod uwagę, że popyt konsumpcyjny Chin i Indii oraz popyt banków centralnych na złoto stanowią niemal całe roczne wydobycie, pojawia się pytanie, skąd pochodzi całe to złoto, które trafiło do E T F-ów i giełd. Część z nich pochodzi oczywiście z pożyczek złota udzielanych przez banki centralne, ale ile nie jest jasne, ponieważ rynek pożyczek złota przez banki centralne jest utrzymywany w ścisłej tajemnicy, aby podtrzymać iluzję, że to samo złoto może być w dwóch miejscach jednocześnie.
To ostatnie zdanie chyba powinno brzmieć, żeby podtrzymać iluzję, że to samo złoto nie jest w dwóch miejscach jednocześnie. Teraz, czy ten tweet to jest prawda? Zacząłem sprawdzać, no i tam z oficjalnych danych wynika, że wydobycie złota w dwudziestym czwartym roku to było około trzy tysiące sto ton. Teraz popyt konsumencki w Chinach, Indiach i, i banków centralnych wynosił dwa tysiące trzysta ton. Oczywiście tutaj nie wiemy, ile tak naprawdę kupuje People's Bank of China. Ponoć dużo więcej niż podaje oficjalnie. No ale z drugiej strony Manley w ogóle jakby nie dolicza mm, około tysiąca, może nawet więcej ton recyklingu złota, więc tak jak powiedziałem na początku tego newsa, tu jest więcej spekulacji niż faktów, ale faktem jest na pewno to, że E T F-y kupowały w tym kwartale, na COMEX też według doniesień złota dużo dowieziono. Jak pisałem, inwestorzy na giełdzie też dużo kupowali. Na tym bym się skupił po prostu, że popyt wciąż jest duży. No i przy okazji jeszcze wrzucę takie na szybko info, które przed chwilą do mnie dotarło, że Chiny zwiększyły w zeszłym tygodniu po cichu limity importu złota dla banków i instytucji. W komunikacie nie czytamy, o ile te kwoty wzrosły, ale kilka tygodni temu informowałem, że, że nowe instytucje dołączyły jako członkowie Shanghai Gold Exchange, co sugeruje wzrost zakupów metali szlachetnych przez te instytucje. No i teraz ta informacja o, o zwiększonych limitach zapewne się z tym łączy. Następne info od Taviego Costy, który pokazuje, że górnicy dali lepsze zwroty niż S and P pięćset. No i Adam Taggart, kolejny znany Goldbug, pisze: finally, nareszcie. No ale spójrzmy na ten wykres, bo ja tak za bardzo nie wiem, skąd aż taka euforia. To nie jest tak, że górnicy zanotowali spektakularny run. No to S and P pięćset odnotowało w ostatnich dniach zjazd. To jest trochę tak jak Ja mam trzy krowy, sąsiad ma cztery, ale dwie mu padły, no więc hurra, mam więcej krów od sąsiada. Nie wiem, czy akurat o to tutaj chodzi, żeby liczyć swój zysk cudzą stratą. No i tak im więcej w tych metalach siedzę, tym bardziej mam takie poczucie, że to środowisko goldbugów też albo próbuje nam często nawijać na uszy makaron, albo też ci ludzie nie są aż tak mądrzy, jak mi się kiedyś wydawało. Ale nie wiem, bo może jest też tak, że im dłużej w tych metalach siedzę, to mi ego bardziej rośnie i podpowiada, ale ty jesteś mądry, a wszyscy są tacy głupi. No więc taką refleksją kończę ten odcinek. Znowu mi krótszy chyba wyszedł. Zobaczymy, bo jeszcze pewnie dodam jakieś filmiki, więc może nie będzie aż taki krótki. Teraz już przedłużam na siłę, <laughs> sztucznie przedłużam ten odcinek, więc, więc tyle. Dziękuję, do usłyszenia za tydzień z Panem Bogiem. A, ktoś się obraził tydzień temu za, za Pana Boga. Napisał mi, no tak się fajnie program zapowiadał i, i ten. No i z dwudziestu minut odcinka jedno słowo. Wszystko zepsuło. Ciężki, ciężki kawałek chleba ten YouTube, mówię wam. Dobra, bo już teraz naprawdę przedłużam na siłę. Cześć.